Film promocyjny Echa Legendy Elbląg zdobył aż siedem nagród na międzynarodowym konkursie w Portugalii, a producent filmu Tomasz Walczak zdobył statuetki podczas uroczystej gali.
Kapitalna praca całego Departamentu Promocji, Tomka Walczaka, który też przyjechał do nas z olbrzymią energią i chęcią do tego, żeby pokazać Elbląg właśnie w tak unikatowy sposób, w jaki został przedstawiony. No i dzięki temu mam nadzieję, że o Elblągu będzie głośno na całym świecie.
W festiwalu wziął udział sto sześćdziesiąt pięć filmów z trzydziestu pięciu krajów. Jury składało się z dwudziestu jeden osób związanych z filmem, kulturą i turystyką z całego świata. To ogromna szansa dla Elbląga na pozyskanie turystów z całego świata.
Liczymy na to, że film będzie miał swoich odbiorców w różnych częściach Europy i w różnych częściach świata. Uruchomimy tą kampanię promocyjną filmu zewnętrzną, tak na dobrą sprawę, właśnie dzięki temu, że na festiwalach, o których jednak w danych krajach jest dosyć głośno, film się promuje. Ludzie osłuchują się z tym, że Elbląg jest wspaniałym miastem, turystycznym wspaniałym miastem, wartym odwiedzenia, więc jak najbardziej liczymy na to, że w przyszłym roku pojawi się więcej turystów zagranicznych w Elblągu.
Autor produkcji Tomasz Walczak od dawna nosił się z zamiarem realizacji filmu o poszukiwaniu skarbów. To właśnie Elbląg pełen historii, tajemnic i legend stał się dla niego inspiracją. Tak powstał film, którego motywem przewodnim są miejskie opowieści i ukryte skarby. Echa Legendy to nie tylko materiał promocyjny, ale także zaproszenie do ponownego odkrywania Elbląga przez jego mieszkanki i mieszkańców. To ważny element polityki budowania lokalnej tożsamości i dumy z miejsca, w którym żyjemy.
Aby spostrzec to, czego nie widać, potrzeba cierpliwości i trochę ciepła. Serce zabiło mi mocniej, gdy moim oczom ukazała się mapa. Ale był to tylko fragment. A jeśli ten skarb to tylko legenda? Moje młodzieńcze zauroczenie historią zamiast do skarbu doprowadziło mnie tutaj.